W Azji Wschodniej dochodzi właśnie do kluczowego zwrotu akcji. Prezydent Chin Xi Jinping spotyka się w niedzielę z prezydentem Korei Południowej. To już drugie spotkanie tych przywódców w ciągu zaledwie 2 miesięcy. Takie tempo w dyplomacji zdarza się niezwykle rzadko. Pekin wykonuje strategiczny ruch w stronę Seulu. Tłem wydarzeń jest gwałtowny wzrost napięć na linii Chiny-Japonia. Tokio głośno mówi o możliwej interwencji wojskowej w sprawie Tajwanu. Xi Jinping odpowiada natychmiastowym zacieśnieniem relacji z sąsiadem. Korea Południowa wyraźnie zmienia kurs. Seul odchodzi od ścisłego utrzymania się Waszyngtonu i Tokio. Teraz liczy się pragmatyzm i twarda gospodarka. Chiny to największy partner handlowy Korei i kluczowy dostawca surowców. Gra toczy się o dostęp do minerałów krytycznych i technologie. Huawei planuje wejście na koreański rynek z nowymi chipami sztucznej inteligencji. Chiński gigant chce rzucić wyzwanie amerykańskiej Nvidii. W tle pozostaje trudna kwestia Korei Północnej i obecności wojsk USA. To spotkanie może trwale zmienić układ sił w regionie.